Smuci mnie fakt, że jedyny cięższy boss z Bloodborne'a podstawki to Gehrman. Podobno ja słyszałem kiedyś, że według wielu ludzi najtrudniejszym bossem z podstawki jest Ebrietas. Mi się podoba, tak, mi się podoba. Że jest Ebrietas. <clears throat> Najtrudniejszy. Najtrudniejsza. Dobrze, to lecimy teraz tam, gdzie chcę iść. A tam, gdzie chcę iść, jest kolejny Hunter Tool. O, ogór, <laughs> ogór Ebrietasa. Augur. I to się znajduje gdzie? Can be found in the lecture building first floor uh, and obtained in a chest on the right side of the building. Looking from the lamp to the frontier portal. Mm, no dobra. Czyli tam, gdzie idziemy, generalnie. Jeśli dobrze pamiętam, wczoraj biliśmy tych wszystkich studenciaków, kurwa, boomhammerem, nie? Ich bolało mocno. Mnie Ebrietas one-shotowała, o widzisz. Więc, no, kumowych, kumowych studentów będziemy napierdalać boomhammerem, ale jeszcze muszę się wokół tego całego budynku chyba dostać, nie? Ebrietas to żart, ma jeden atak, który jest one-shotem, atak jest easy. Ja tylko raz w życiu zabiłem Ebrietas, więc nie mogę się wypowiedzieć. Nie mogę się wypowiedzieć. <clears throat> Ale właśnie wtedy ten, czat mi powiedział, że to jest bardzo trudny boss, a ja mówię, ta to patera. I no nie, nie padło za pierwszym. Nie, nie padło za pierwszym, ale chyba za drugim albo trzecim podejściem, więc no. I generalnie nie pamiętam, jak się odblokowuje Ebrietas, więc pewnie będę później z tym potrzebować pomocy waszej. Chyba że sobie przypomnę, to też nie jest niemożliwe. Nie skacz mi na łeb! Kurwo, dostałeś! Wybuchło nawet! I zabiera mi ten... Mm, wgląd to gówno, nie? Wyjeb się na ryj, pięknie. Łup, łup, łup. O, ty jeszcze, kurwo, żyjesz! Jak mnie wkurwia, jak jest taki milimetr H P i to przeżywa. M R Ebrietas to zdzira. Można powiedzieć, że Ebrietas trochę ukryta jest, mi akurat pomogła wiadomość gracza. Jest ukryta, na pewno, bo ja mówię, ja zanim, zanim zacząłem grać na streamie, to ja na nią nigdy nie trafiłem nawet. Przeszedłem dwa razy grę, tak całkowicie na ślepo, nie? Nie patrząc na żadne poradniki, bez niczego. Nie, po prostu sobie szedłem do przodu i, i przechodziłem. I, I nie trafiłem ani na Celestial Emissary, ani na Ebrietas, bo to jest jedno po drugim, nie? Więc tam mnie nie było. Um, nie wiem, tam, czy, czy to jest po... To jest połączone z tym nawiąż kontakt, tak? Z tą emotką, co trzeba zrobić, czy to nie jest to? Chyba jest, nie? Siemanko, Gul, dobry wieczór. Więc to będziemy chyba musieli ogarnąć, jeśli będę pamiętał jak. E, no i będę też chciał jakoś dojść, nie pamiętam też jak, do mm, tego zamku, tak? Tam, gdzie jest ten, ten Logarius, o Logarius. O Logariusa też tylko, ała, raz w życiu zajebałem, bo za cholerę nie wiedziałem, jak się do niego dostać. Jak grałem pierwszy raz. Dobrze, że mnie nie widzisz. Eee.
Chyba, co to do mnie kurwa strzela? To gówno. Kosmiczne. Ile dwa strzały wykonuje, po czym ma cooldown, tak? Okej. Wiedza wielkiego. O kurwa. O nie, otworzyła picze. Weź, <laughs> mogę ci wejść na... Jakie to jest wielkie, kurwa! Bym chciał ci zrobić... As-saba. Ej, mu się nie da, tak? A, bo to ma cipę z dwóch stron. O Jezus, halo. Nie, czekaj. Bo to ma dupę... On, poczekaj. Tyłek... Nie. A to ile damage'u ci zrobi? Okej. Okay. Podwójna nie, nie, to nie jest podwójna chodząca cipa. Po prostu się obróciła i ja nie zauważyłem. I myślałem, że ma z dwóch stron y, ten... Brzoskwinkę. <laughs> A to nie. To, to nie. Ani trochę. Ładne to jest. Tam na górze, nie? Jak się idzie do Roma, to jest... Me... Po Romie jest chyba ładny widok, tak? Bo wtedy chyba robi się czerwony księżyc? Czy coś? Czy czerwone niebo? Pamiętam, że jak ten... Ja, jak właśnie kupiłem P S pięć pierwszy raz i ten pierwszy weekend przeszedłem Demons Souls Remastered, znaczy re remake. W drugi weekend przechodziłem Bloodborne'a. W Bloodborne narobiłem tyle ładnych screenshotów, ale później chyba pokasowałem z jakiegoś powodu. I właśnie jeden, jeden z tych, jedno z tych miejsc, gdzie robiłem screenshoty, to było właśnie jak, jak, jest, jak jest ta filmówka z tym księżycem po Romie. Blood Moon, yep. U Józefki. A właśnie, do Józefki jeszcze trzeba jakoś dojść, ale nie wiem jak. Blood Moon, yep, i można zdobyć pępowinę u Józefki i pani z kaplicy Oedona. Ja mam dużo screenshotów z Bloodborne'a, nie dziwię się. Ta gra jest ładna, nie? Oprócz tego, że no... <laughs> Ma trzydzieści klatek. Na screenshotach trzydziestu klatek na szczęście nie widać. Ale no widać, że to jest tylko tysiąc osiemdziesiąt p, nie? To też trochę... No, będę narzekać, będę narzekać i... Z zakazanego lasu? Ja już byłem w zakazanym lesie, nie? Za zakazanym lasem masz wejście od dupy stron do Józefki. Ja byłem już w lesie, prawda? Czy to był inny las? I nie trafiłem tam, ominąłem. Okej. Okay. Ale da się tam jeszcze dojść, nie? Nie, nic sobie nie softlokuję, że nie mogę tam już dojść. Dużo H P masz. O, i masz tego spela co ja. <laughs> Chciałbym ją sparować, ale ten timing chyba jest inny trochę, nie? Na, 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 na tym ataku konkretnie niż na zwykłym pistolecie. O, o, oho, ho, ona mocniej bije. O kurwa. Też takiego spela chcę.
No nie! <laughs> Zmacaliśmy się, kurwa, matkami nawzajem. Dobrze, chuj, umarła. Byłem, a znalazłem jakieś bagno? Tak, znalazłem bagno. Takie bagno, gdzie byli kosmici, tak? Znalazłem. Tam było chyba trzech kosmitów, nie? Czy czterech. Dwóch takich zwykłych i dwóch z włoskami. Bez piętra Józefki nie odnajdziesz loga- nie dojdziesz do Logariusa. O, no dobra, to mm, będziemy musieli poszukać w takim razie. To nie to? To jakie bagno inne? Set studenta kolejny. O, mm, tu już nie widzę nic. Przywołaj ucznia Mensisa. Tu się idzie już do tego? Do Roma? Nie wiem, nie, na razie nie otworzę, nie pamiętam. Nie, do Roma się idzie inną drogą, nie? To po prostu wejdę do w jakieś tam miejsce, ale na razie czekaj. Zobaczymy, co jest jeszcze dalej. Mówimy o ksenomorfach czy jakich kosmitach? O takich kosmitach z dużymi niebieskimi głowami. <laughs> Z dużymi niebieskimi głowami. Z Bloodborne'owych kosmitach. Niestety to nie są takie alienowe, prawdziwe, ale też są takie ten, kosmiczne, nie? Do Roma wskakujesz, tak, tak, wskakuję, prawda. A właśnie, i wczoraj pytaliście, czy zabiję tego gościa, który jest przed Romem, tak? Co to daje? E, I czemu go zabijać? Jakie są plusy i minusy zabicia go? No kurwa. Nie, on nie wysysa mi tego. Nie wysysa mi z, z głowy tego wglądu. A myślałem, że, że wysysa. Tylko mi szału nabija. Runę dropi. A, runa niebieska zwiększa drop rate. Pusta skorupa widziadła, proszę. Ej, to jest ten Hunter Tool, który miałem tu zdobyć. Dobrze, to zajebiście. E, siemano Raf, dobry wieczór, dobry wieczór. No to możemy zabić w takim razie. A jaki jest minus tego? Bo rozumiem, że jak go zabiję, tak? To dropi runa. Jaki jest minus tego, że go zabiję? Kiedy będzie kłamstwo Mateusza siła ran? Kurde, nie wiem. Wiesz, miałem to wrzucić na ostatniej ankiecie, na, na ten, na, na kolejne rany, ale nie wrzuciłem w końcu. Może w następnej ankiecie wrzucę? Ej, to tu się spada do Roma już. To tu się spada do Roma. To jeszcze nie będzie kurwa studentów ku- kumowych. To studenci kumowi są po Romie dopiero, tak? Tam ta, ta, ten wyższy poziom tego miejsca, tej szkoły, tak? No dobra, kurwa, to ja całkowicie źle pamiętałem. Ja myślałem, że tu jeszcze całą szkołę prze, przelecę, zanim dojdę. To, to się cofniemy, odnowimy soczki. I zaraz sobie... U, skrzynia. Odnowimy soczki i zobaczę jeszcze, jakie rezisty ma. Perłowy ślimak. Plus, poczekaj właśnie, a propos. Mm, to sobie wywalimy, bo to mi się nie podoba na rolę. To zobaczmy, co to jest. Pusta skorupa nadająca broni tajemną moc. Czy ja w ogóle będę mógł tego użyć? Nie będę mógł, bo moja broń już ma jakiś kurwa przecież ten... Mam ogień na broni. To mi daje po prostu buffa, tak? Czyli żadna z moich broni się nie nadaje, bo moje wszystkie są już z Arcane'em, aha. To zajebiście.
Oh well, dobra, tu skrót otworzyłem, więc cofniemy się, wbijemy z tego jeden level pewnie i idziemy napierdalać Roma, Romana, Roma. Są legalne energetyki, tak, są legalne energetyki. Eee, te wszystkie koncerny się wycwaniły, bo tam jest, że musi być, znaczy może być maksymalnie sto pięćdziesiąt gram, czy poniżej stu pięćdziesięciu miligram, kurwa, miligram. Poniżej stu pięćdziesięciu miligram na litr, tak? Więc teraz y, producenci zaczynają robić genergole, które mają sto czterdzieści miligram na, na litr y, i wtedy można sprzedawać to młodym. Y, dobrze, git. Resisty Sroma. piętnaście na sto zakazane, robią czternaście na sto, no właśnie. Więc, więc no. sto pięćdziesiąt gram na litr. <laughs> Kurwa, to byś umarł, człowieku. <laughs> Cygana, nie Roma, nazywajmy rzeczy po imieniu. E, dobrze, Rom. Rom. Jakie on ma resisty? Jeszcze raz. E, na Bolt czterdzieści pięć, na Fire siedemdziesiąt dwa, na Arcane osiemdziesiąt. No to Bolt. Czyli idziemy z Tonitrusem, na to wychodzi. E, I tyle. Chyba nie będę dłużej tego rozkminiać. Po prostu bierzemy Tonitrus w łapę. I z Tonitrusem będziemy go napierdalać. Mm, jakie ja mam kamienie włożone w Tonitrus? Czy mam jakiekolwiek w ogóle? Coś tam mam. Atak fizyczny plus, atak na bestię to będzie. Ech. A, miałem zrobić kurwa te lochy kielicha. Dobra, to po, po Romie zrobimy. <laughs> Zapominam ciągle o tych glifach. Zmieńmy jeszcze ten, zmieńmy jeszcze rum, ru, ru, runę. Bo ja mam ciągle tą założoną na szał, która chyba mi się nie przyda. Obrażenia tajemne. Rom napierdala tymi swoimi pum, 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 artylerią, nie? W drugiej fazie chyba, czy coś takiego, czy trzeciej. On się dwa razy tepa chyba, tak? I po którymś tym teleporcie zaczyna strzelać. Ale nie wiem, poczekaj. Miałem też na damage od prądu większy, prawda? Żebym ja większy damage od prądu robił. Ale nie widzę. Eee... Ej, miałem takie, kurwa, czy ja źle pamiętam? Miałem runę, która zwiększa mi damage o pięć procent od prądu. Znaczy ja patrzyłem na to i to było obniża, że mi. Okej, to ja chyba źle patrzyłem. Źle patrzyłem. No to chuj, mamy H P, mamy kondychę. B atak? Co to jest B atak? Brutalny atak, dobra, to jest jakaś kontra, tak? Visceral. Chuj, nie wiem, weźmy te fiolki, na razie mam same śmieciowe te runy, więc... Runy zmień, po to ci teraz szał, tak, tak, tak. Wydropiłem epickiego za tym, zadymiarza, co? Co to znaczy? Ja chcę do Byrgenwerth. Do Józefki Poromie, bo wtedy dropi pępowinę, okej, dobra. Już mnie o dowód pytali, jak chciałem Energola kupić, myślałem, że się zesram ze śmiechu, jak baba pytała się takiego wielkiego chłopa z brody, który wygląda jakby miał dwadzieścia pięć lat o dowód. <laughs> No słuchaj, no muszą, muszą pytać, nie? Xremchak podeślij filmik z kamienia do broni. E, w sensie ten, ten, którym ja się sugeruję, to ja, ja na to patrzę, generalnie. Na to patrzę. Siemano literarny, dobry wieczór. Nie odnowi mi się ten soczek dodatkowy, chuj. Idziemy na ten Roma. Bić go po wargach. Hehe, przepraszam, jestem taki kurwa <laughs> niewychowany <clears throat> i dziecinny. Tiriri. Co tu krzyczy? Jest pomysł na bowrun w Bloodborne, po prostu musiałby ktoś w multiplayerze e, dać ci mieczołuk. A podobno ktoś mówił wczoraj, że nie da się dropić. Ale sprawdzimy, ja mam teraz przez miesiąc jeszcze tego. Przez miesiąc mam jeszcze...
Przepraszam. Przez miesiąc mam jeszcze yy, oko yy, tego, plusa, więc można zobaczyć. Zrób krok do przodu oraz istota wyższa, czas na audiencję. Chętnie pomogę, Remczek. Dobra, jak ktoś chce, ma, ma na zbyciu taki ten, taki mieczołuk, łukomiecz, to możemy zobaczyć. Nie przepraszaj, dobrze mu tak skurwysynem jest. A kim on jest generalnie? Ja nie znam za dobrze lora, ee, za dobrze lora Bloodborne'a. Moje szkoła nieśmiesznych żartów, jestem dumny. <laughs> Przez miesiąc mam jeszcze oko, tak. Hello! Teraz pytanie, czy opłaca się bić te kurwa jego, jego małe śmiecie, które spadają, czy po prostu jego napierdalać na chama? Buff się wyłączył, kurwa. Ała, ała, ała! O kurwa, one biją mocno. Ja się nie spodziewał. One po głowie też nie dostają za mocno, nie? Trzeba je napierdalać po boczku. Żeby było więcej damage'u. Ech, jeszcze chciałem, dobra, chuj. Kiedy on zaczyna napierdalać tą swoją pierdoloną armatą? Już teraz zacznie? Czy jeszcze nie? Teraz? O kurwa, dobra. <laughs> No nie, nie! Pojebane to jest. Wilhelm, tak? Ale właśnie czemu? Co, co z nim jest nie tak? Cierpliwość? A czy to nie było niecierpliwość? Ja dostałem... Wiesz, ja nawet nie byłem przy nim, nie? To było bardziej the, get, get good. X-Remch get good i tyle. Bo widziałem, że lecą te kulki, ale zrobiłem rola w tego pierwszego w chujowym momencie i dostałem całą serią. Nie? Blada krew. Pale Blood on jest. Ciekawe jest to wejście na arenę, mega ciekawe. Podoba mi się. Nie ma zbyt wielu takich oryginalnych wejść na areny bossów, nie? W grach soulsowych. Nie przypominam sobie za bardzo. Żeby były jakieś fajniejsze rzeczy. Typu właśnie spadanie. I nie mówię o spadaniu tak jak kurwa na, nie wiem, na, na Manusa czy na Nito. Bo to takie spadanie po prostu spadasz z góry, nie? A tu wygląda, jakbyś się teleportował po prostu w całkowicie inne miejsce. Prawie. Dobra, czysto.
I już będzie strzelać, tak? Gdzie on jest? Tam. Tylko kiedy on już strzela do mnie... Oho. To czy warto zabijać te pająki? Bo to im więcej, im dłużej je zabijam, im więcej czasu po, poświęcam na zabijanie ich, o kurwa. Tym więcej czasu też poświęcam na to, że może mi zajebać... Leci. Spelem swoim pojebanym. Uff. Może w tej fazie jeszcze zajebie, a w trzeciej jak się znowu tepnie, to sobie podaruję już. Co to jest za roll? O kurwa. O tym zapomniałem. O tym zapomniałem. Że on tak robi. Dobra, podlecz się, Paweł. Co on odpierdala? A, wybucha po prostu, dobra, dobrze wiedzieć. Dobra, i teraz idziemy gridować, kurwa. Mam nadzieję, że się opłaci. Niech sobie raz strzeli może, żeby miał jakiś cooldown, czy nie? Kurwa, szarżę zrobił. Uff, uff. A, jak go otaczają skurwysyny, no. No przestań, kurwa, się... O chuj, o chuj, o chuj. No nie! Wykurwiaj. Ała, one ciągle żyją. Już nie. Dobrze. Już? Coś ten? Czy mam gdzieś jeszcze iść? Halo? Proszę pani? O, okej, tutaj. To jest to. To jest tak dobre. O! Wyobraźcie to sobie teraz w wersji zremakeowanej. Z teksturami, które się nie rozlewają aż tak mocno i tak dalej. Piękne by to było. Znaczy jeszcze piękniejsze. Już jest piękne. Byłoby jeszcze piękniejsze. Eee, b, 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 b. Czy będą jeszcze runy w The Convergence? Raczej nie. Raczej nie. Wydaje mi się, że dość na tyle mocno tego moda przeleciałem, wszystkie bossy i tak dalej, że, że raczej nie planuję w przyszłym e, czasie. Przynajmniej nie w Eldenie. Być może w Soulsach którychś, jak już. I teraz się te drzwi otworzyły, tak? A, A, okej. To jest to miejsce tutaj, nie? Gdzie są ci... No właśnie, okej. Teraz sobie amygdala siedzi. <laughs> Mogę jej coś zrobić w ogóle? Jakbym miał jakiś... Czekaj, bym w nią strzelił sobie. Halo, nie mam pistoletu na założonego? A nie mogę tak wysoko celować nawet. Może mi się wydaje, ale kojarzę, że Rom był bardziej pasywny i ospały, jak przechodziłem B B pierwszy raz na P S cztery. Ja nie pamiętam. Ja nie, nie powiem, czy tak, czy nie. A czy plus jest taki, że on w ogóle w tym drugiej... tej drugiej fazie... Trzeciej fazie, sorry. Był sam w sobie po prostu agresywny, nie? Sam sobą latał, że tak powiem. Biegał, skakał, odpierdalał, a nie walił speli za bardzo na szczęście. A wolę chyba to, szczerze mówiąc. <laughs> Patrz, dziecko moje ulubione. Polatamy chwilę z tym Tonitrusem. Mało, mało go wykorzystywałem w tym ranie jak na razie, nie? Halo. Aha, tu koleś umarł. Spoko. Ale ziomek srom. <laughs> Chłe, chłe. Convergence ma jeszcze plany na zmiany, zmian na dwa lata, więc warto będzie wrócić. Trzech devów jest regularnie na streamach Domo. Domo? Domo? Kim jest Domo? Nie znam Domo. Ale to dobrze, to dobrze. Jak będą jakieś większe zmiany, to może wtedy odwiedzimy z powrotem tego moda. Rom nie był, tylko była. To kobieta jest. Rom to jest kobieta? Okej. No to pasuje, że sromny. Eee, he, he, niedojrzały humor dla niedojrzałych ludzi. O. Okej. Kapitan Domo, organizator Ligi Bingo w Eldena. A, okej, dobra. Li Ligę Bingo kojarzę. Ligę Bingo kojarzę, ale jego nie, nie ten, nie pamiętam. Dobra, tam jeszcze nie chcę iść, nie? Tu jakiś skrót będzie, czy coś w ten styl? Czy ten skrót będzie później? Okej, fragmenty dropią. To jest kurwa ważne, nie? To jest ważne. A ile ja mam tych? Ym, osiemnaście. Mógłbym sobie już zrobić miotacz ognia na plus sześć też, nie? Żelazny hełm z Yahar'gul. Okej, to jest ta, ta druga czapka z Yahar'gul, nie? Mamy tą zwykłą, brzydką. A więc tą mógłbym jeszcze założyć nawet, nie? Ta jest ładniejsza niż te poprzednie. Nie wiem, czemu oni tak wybuchają dziwnie, ale muszę przyznać, że w jakiś sposób jest ten dźwięk satysfakcjonujący. To co, założymy sobie seta z Yahar'gul? O, bo to jest ten. Ta czapka z Yahar'gul. Chociaż nie, tamta druga jest ładniejsza. <laughs> Bo one są obie paskudne, kurwa. No nie, no nie mogę, nie, to jednak nie. Cofam to, co mówiłem. Założymy cylinder. A ubranko... Mam cały set Białego Kościoła? Mam. Czy cofniemy się teraz do tej baby, która jest od Białego Kościoła? I z nią pogadamy? <laughs> Ale piękna ta moja morda. Przepraszam bardzo, co? Oni się respią? Nie pamiętam tego nawet. Ostatnio dopiero przeszedł um, na full-time streaming, więc się nie dziwię, że nie kojarzysz. O, widzisz. Nie, ligę, ligę bingową kojarzę. Ligę bingową kojarzę, bo tam jest paru streamerów grało, między innymi chyba Gino właśnie, których, których kojarzę. Może do baby, co chłop cię worem do niej zabrał. Tak, właśnie tam chcę iść.
Tam właśnie chcę iść. E, plus, no muszę się cofnąć teraz, z tego co mówicie, najlepiej do Józefki. Z tym, że ja nie pamiętam, jak się cofnąć do Józefki, w ogóle nie odblokowałem <laughs> lampy. Więc musimy do Józefki się cofnąć, z- wziąć od niej pępowinkę. To będzie moja już druga pępowinka, będziemy jeszcze trzeciej gdzieś po, po, potrzebować załatwić. E, a tymczasem Borem Lasem. Na razie worem. A czekaj, czy ja teraz się cofnę w ogóle w tamto miejsce? Yahar'gul, okej, jest, niewidzialna wioska. Siemanko Asilbami, dobry wieczór. Dobry wieczór. Wydaje mi się, że... A może gadałem z nią na moim poprzednim ramie, ranie, dlatego pamiętam o tym? To nie jest tutaj, kurwa. To jestem teraz w tym prawdziwym Yahar'gul. Ja się już nie cofnę do tamtego Yahar'gul, nie? Czy się cofnę? Teraz zgłupłem. <laughs> Powiem tak, oglądając Nadina, chłopak ma pecha do śmierci, prawda? Zabił w końcu tą bestię dorosłą? <laughs> Czy jeszcze nie? Będę jeszcze o Cainhurst. Nie zabił, o kurwa. E, a ja też nie wiem, jak do Cainhurst dojść. Podziemne więzienie jest. No i się nie cofnę teraz już do tej baby, tak? Bo mam niedostępne podziemne więzienie, więc chuj z tym w takim razie, niestety, odpada. E, w ostatnim patchu do Convergence dodali nowych invaderów, streamerów. O kurwa. Widziałem Gino i Domo, bo są w świeżo przerobionych lokacjach. Ciekawe. Nie mogę do podziemnego. Chyba dlatego, że już od, od, odblokowałem to zwykłe Yahar'gul, nie? Dlatego. <sighs> Tak, chodzi o do, tą dorosłą bestię, o tą. Nawet tę. E, więc chuj z tym. Jak dojść do kliniki Józefki od tego jebanego lasu? Tajemny, plus jeden. Mogę chwilę w tym secie białym polatać. Zgrywa niedostępną. Czekaj. E... A poczekajcie, dobra, zanim Józefka. Glify kurwa miałem robić, tak? Miałem glify robić pod moje bronie arcane'owe. Już nie będziemy tego mocniej prze, prze, przesuwać dalej, tylko idziemy szukać. Jaki to jest glif? Jeszcze raz. A... O Jezu, tak nie, tak jest niewygodnie. O, nie. Cofaj. P, F, cztery, U, G, Z. Tak. To nie wiem, o kim mowa, ale nie dziwię się, że nie może tego gówna zabić. Nadine to jest streamer generalnie Diablo dwa. Main streamer, chyba jeden, jak nie największy aktualnie streamer e, polski z Diablo dwa. E, więc, więc no, jeśli ktoś się tym contentem nie interesuje, to może nie kojarzyć go za bardzo. U Józefki będziesz miał zaproszenie i w Hemwick masz przejście. Hemwick mam przejście. Kurwa, ale ja do Józefki muszę dojść. Czy o Józefki chodzi ci, że tam na początku samym... Dobra. Plumeryjski labirynt, warstwa pierwsza. O kurwa, ja tutaj w ogóle H P nie mam. Eee, w tym glifie podobno mają dropić mi kamienie pod Arcane, ale ja się boję, że ja się tu wyjebię. Dzień dobry panu. Bo to nie wygląda zbyt przyjaźnie.
<laughs> O kurwa. Pamiętasz po tunelu w takiej jaskini olbrzymy? W jaskini olbrzymy? O, te, te co dzisiaj były olbrzymy? Tam gdzie była amygdala w tym zonie? Czy nie? Z tego miejsca masz wejście drabiną do, do góry od tyłu kliniki. W jaskini olbrzymy. Po tunelu. Jakim? Nie wiem, jakim tunelu mówimy. E, ale dobry pomysł, tak. Skupmy, skupmy się na lochu, <laughs> ogarniemy klinikę później. Weźmy miecz, młot, młot grzmot. Weźmy młot grzmot, bo ja tutaj no będę one-shotowany, nie? Jeśli tego nie, nie, nie zrobię. Odpalmy lampę. Była zatruta woda, tam jest sporo itemków. Jak nie byłeś, to skipnąłeś. Ile on ma H P, to jest pojebane. Słyszę drugiego. Chyba nie. Schiza. Schiza fuj. Uuu. No nie. Okej. <clears throat> Okay. iframesy prawie go uratowały. Teraz tak, co to jest? Fiolka, okej. Tu jest przejście do bossa. Ja bossa mam niby nie bić nawet. Bossa mam niby nie bić, tylko... Excuse moi? Co to kurwa jest? Tu są podobno po prostu te jaszczurki z tego co widziałem i z jaszczurek mają dropić te kamienie. Poczekaj na bossa, to się obsrasz? <laughs> Pewnie tak. Pewnie tak. O nie. Yy... Chuja widzę, chuja widzę, chuja widzę. Spadnij na dół i się wyjeb. O kurwa, ja się wyjebię. On <gasps> strzela jeszcze. No ja nie chcę. Mogę ci wyjebać tak? Kurwa, chciałem mu backsaba zrobić. Coś tam rzuca we mnie jeszcze. Ja jebie. Kto we mnie czymś rzuca? Słyszę jakieś wybuchy. Nie doleciało. O kurwa. Tutaj jeden strzał, jestem martwy. Dobra, spadł. Chuj mu w dupę. Nawet trzynastego w piątek. Nie chcę go zabijać nawet. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Otworzę to? Kto we mnie rzuca i skąd? Czy to z dołu do mnie przylatuje z tego, od tego kolesia? Wrócił. O, okej, żyje. Ja pierdolę. Wiele godzin spędziłem, żeby przejść ten loch. Czyli też go robiłeś? Ja pierdolę. Znaczy, no najlepiej jakbym miał więcej... Hmm. Aha, to mnie tak leczy w ten sposób. Fajne, fajne. Mm, wrócił chuj. I znowu spadł. Dobrze, zajebiście. Mogę go... Nie chciałem tak. Chciałem tak. Okej. No tak tu nie przejdę, tak? Tu jest zablokowane przez urządzenie, więc wielki Benis. Tu się kurwa dymi. Tu nie ma, tu, tu nie ma przejścia kurwa żadnego. Tu na bokach też nie, tu jest wejście. Czy gdzieś z tyłu kurwa coś ominąłem całkowicie? No nie. Też był loch z debuffem pięćdziesiąt procent, poczekaj. Jesteśmy <clears throat> w tym lochu tutaj. Mega cicho. In this glyph you can farm and fi uh, fire and bolt gems that convert the damage type of your trick weapons and activate their arcane scaling. Gościu idzie do przodu. A, od razu w prawo! To ja to, <laughs> to ominąłem. Okej.
Ale też ma jakiegoś typa na samym środku, którego będzie, będzie trzeba bić. Ten, co się zapętla, nie, to chyba nie, nie, nie mów mi tak. Czyli tutaj, o? Nie widziałem tych drzwi. Nie widziałem. Nic na plecach nie mam, nie? Okej. Nie, nie, lód. Nie ma luta. Dobra, tego nikt się nie spodziewał, <laughs> chyba nie. Ja widzę, wiesz, widzę, widzę drogę do przodu, idę do przodu, nie? A to brzmi bardziej logiczne jak dla mnie.